Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Dzień przed Wigilią, więc wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. A my dzisiaj zrobimy pojemniczek dla cyriopagopus schioedtei. Jest to pająk, którego możemy spotkać w Malezji. Eee, tutaj światło musi trochę lepiej na mnie, żeby się rzucało. Eee, pająk, pająka możemy znaleźć w Malezji. Jeżeli chodzi o wielkość, no to ten pająk dorasta tak do dwudziestu pięciu w rozstawie. osiem centymetrów, jeżeli chodzi o e, ciało. I co? Wilgotność, no to jest dosyć wilgotnolubny, osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent jest w sam raz. Oraz temperatura, czyli między dwadzieścia pięć a dwadzieścia osiem stopni, więc trzeba tego pająka trochę dogrzać. Jeżeli w pokoju optymalna temperatura to mniej więcej dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie, przynajmniej u mnie tak jest, więc pająki znajdują się na kablach grzewczych. Zapraszam do oglądania i wesołych świąt, ludzie, wesołych świąt. Dobra, także bierzemy wszystko, co potrzebne, czyli pojemnik, który jest już wypełniony torfem, nasz pająk. I jeszcze do tego jakieś patyki, kawałki kory, porosty oraz mech. W ogóle nagrywam teraz w trochę innym miejscu niż wcześniej. Wcześniej nagrywałem na biurku, teraz sobie wziąłem taki stoliczek i zrobiłem to tak w miarę, żeby, żeby to jako tako wyglądało, jak się nagrywa. Przybliżenie jakieś. Myślę, że o, tak by było git. Bierzemy sobie ten pojemnik. Tutaj już wsypałem torf wcześniej. E, nie wiem czemu, tak po prostu jakoś wsypałem w torf wcześniej, tak wyszło i, i tak zostało, że jest torf. I ja myślę, jako już te pająki e, jako dorosłe żyją w pniach drzew, mniej więcej sobie robią gniazda, a jako młode lubią strasznie kopać w ziemi. Dlatego tak stwierdziłem, że wykorzystamy tutaj takie kawałeczki, takie mini korzonków, co spoko może wyglądać, jeżeli chodzi... Kurde, nie mogę tego wyciągnąć. A zresztą zaraz zobaczycie, o co mi chodzi zaraz. Tylko powyciągam te wszystkie i zobaczę, który będzie mi najbardziej odpowiadał do wykonania tej czynności, którą chcę wykonać. A jeżeli chodzi o tego samego pająka, czyli cyriopagopus schioedtei, jest to bardzo jadowity pająk, jest zajebiście szybki. Przepraszam za słowa, ale inaczej się tego ująć nie da. Jest cholernie szybki, naprawdę. Tyle razy ten pająk mi spierdzielił, to wszystkie moje pająki łącznie nie spierdzieliły tyle, tyle razy, co on e, sam. I no tak jak mówię, jest to pająk bardzo jadowity. E, generalnie nie jest w ogóle polecany dla początkujących, więc kto chce kupić pierwszego pająka i strzela, że a, Cyriopagopusa, to nie, odradzam. To jest jak granie w Counter-Strike'a na, mając Silvera na globale, tak od razu, o. I się dziwić, że się przegrywa.
Chodzi mi o taki kawałek mniej więcej tego korzenka. Albo taki. Chciałbym tu ustawić tak, żeby to, że to niby wrasta w ziemię. O. Żeby zimitować korzenie temu pająkowi po prostu. Myślę, że tak będzie, tak będzie całkiem spoko. Prezentuje się to tak. O. Tutaj fokusik jest. Wygląda to tak mniej więcej. Zobaczę, jak będzie generalnie z ostrością, bo e, nagrywam to teraz z telefonem, który sobie ostatnio wymieniłem, i nie aparatem, więc jeżeli jakość tego filmiku nie będzie lepsza niż jakość aparatu, którym nagrywałem, tak wracam do aparatu. E, co dalej chcemy wykorzystać? Na pewno nie wykorzystam tej kory. To jestem w stu procentach pewien już, że tego nie wykorzystamy. Ale wykorzystamy na sto procent ten meszek. Meszek może być git, jeżeli chodzi o na przykład wciśnięcie tam za te korzenie, czy nawet na korzenie, rzucenie tego, tego. Nie wiem, jak to wygląda. Czy widać wszystko git? Raczej tak, raczej wszystko widać. Tak się po, po prostu upewniam, po prostu, bo w innym miejscu nagrywam e, trochę innym sprzętem i dobra, tego mechu już tyle wystarczy. Nie będę go więcej tutaj pakował, bo też nadmiar nie ma sensu. E, tych korzonków też już na sto procent nie użyję. Więc może wciśniemy tutaj jeszcze porostu jakiegoś. I myślę, że e, to będzie tyle, jeżeli chodzi o wystrój po prostu tego pojemnika. Tutaj mam jeszcze jakieś kawałki drewienek. To szczerze mówiąc, możemy po prostu jakoś tak posypać, żeby ten torf nie był takim zwykłym torfem. E, dobra, weźmy jeszcze porościka. Porościka też jakoś super niedużo chcę tu wpakować. I też myślę, że jakoś tak bardziej w kącie. Ale to petarda wygląda, jak mi się to podoba. Jezus Maria, naprawdę. Naprawdę spoko pomysł mi wyszedł. Jestem z niego mega zadowolony. Dobra, jak pokażę wam teraz mniej więcej z bliska, jak to wygląda. Z bliska prezentuje się pojemnik tak. Czyli widzimy tutaj, e, widzimy tutaj, że tutaj pająk może sobie fajną norę wykopać. Jest trochę pokaźna warstwa torfu. E, I co? No i pozostaje nam wpuścić pająka i myślę, że zrobię mu jakieś zbliżonka. I zobaczymy, jak to wyjdzie, czy pająk w ogóle pozwoli mi sobie zrobić zbliżenia, bo to może być naprawdę ciężko. Ale myślę, że można by go wypuścić na przykład na białą ścianę i to by nawet jako tako wyglądało. Także do zobaczonka na zbliżonkach. Mamy tu naszego pająka.
Widzimy, jeszcze jakoś super ubarwiony nie jest, jest po prostu praktycznie że czarny. Może by się ruszył trochę. Spróbuję go szturchnąć pęsetą, mam nadzieję, że nie wydymi, ale przy okazji zobaczycie, jak bardzo szybki jest. O, petarda. O to mi właśnie chodziło. Będziemy się możemy zbliżyć trochę bardziej. I no pająk jest po prostu teraz taki brązowawy, ciemnobrązowy. W przyszłości ten karapeks będzie dużo jaśniejszy i pająk nabierze trochę zielonych barw. Jeżeli oczywiście będzie to samiec, to pająk będzie całkowicie zielony. No już nam ucieka gdzieś. Gdzie pędzisz? Jeżeli chodzi o wielkość tego pająka, no to ma tak mniej więcej z centymetr ciała. Już nam leci, robi się, zaczyna się robić niebezpiecznie, bo tutaj mam cyk i w górę może pobiec, więc ee, kończę nagrywanie i widzimy się za chwilę. Jeszcze tak totalnie bonusowo stwierdziłem, że pokażę wam jeszcze drugiego mojego Cyriopagopusa. Jest to cyriopagopus S P hati hati. Eee, jest on malutki, póki co. Eee, tamten, który mam z środka jest, e, jak go kupowałem, był takich samych, takich samych rozmiarów jak ten. Eee, I myślę, że ten jeszcze właśnie jakoś tak będzie przygotowywał do wylinki, ale no dużo nie zauważymy przez bo możemy go zobaczyć tylko od góry. Eee, będzie się przygotowywał do wylinki. Widzimy napęczniały odwłok. Może jakoś ostrość lepiej złapię. Staram się mniej więcej, chyba jest ok. Dobra, no też nie mogę go nakarmić, bo widzimy po prostu pęka. No a tutaj prezentuje się tak, terrarium. E, terrarium po od prawej strony. Jest to Psalmopoeus Cambridge, Psalmopoeus irminia, Phormictopus auratus. Wszystkie te trzy pająki są teraz zmyszkowane i <laughs> będą liniały. Także za dużo też nie mam co ich obserwować. To zapraszam na końcówkę filmu teraz w takim razie. Dobra, nasz pajęczyna znajduje się w pojemniku. Już tutaj schował się w cholerę, więc za dużo go nie poglądamy. Tyle co widzieliście na ścianie, no to było na ścianie i więcej nie, nie pokaże się. Koniec, kropka. Są to też bardzo, bardzo skryte pająki, one nie lubią, naprawdę nie lubią światła. Więc hmm, taki jest tego efekt, że w ogóle nie, nie współpracują i Nie chcą się pokazywać. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Życzę wszystkim, ale to wszystkim wesołych świąt, bo jest to odcinek tak naprawdę dzień przed Wigilią kręcony i pewnie wrzucony też będzie dzień przed Wigilią. Także dzięki, że jesteście, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, wpadajcie na Instagrama, na pewno jakieś fotki pająka się pokażą, albo przynajmniej tego pojemnika, bo naprawdę mi się podoba ten pojemnik. E, a pająka to jak się uda zrobić jakąś fotę, to też oczywiście zrobię. No, także trzymajcie się, siemanko i życzę wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.